Orszak Trzech Króli po raz kolejny został zorganizowany przez Karkonoskie Stowarzyszenie Edukacyjne u Erazma i Pankracego. O godzinie 13 spod Bazyliki Mniejszej wyruszył barwny i rozśpiewany korowód, by dotrzeć do stajenki na placu ratuszowym.
Pomimo pogody mam nadzieję, że ta wielokolorowość tego wydarzenia sprawi, że wszyscy będą mieli z tego radość świętowania uroczystości Objawienia Pańskiego. To jest pomysł na spędzenie tego czasu zarówno dla wierzących, jak i niewierzących, więc mamy nadzieję, że ta nowa tradycja wpisze się na stałe w świętowanie tej uroczystości nie tylko w Jeleniej Górze, ale w Karkonoszach również.
Uczestnicy przeszli ulicami Starego Miasta, prowadzeni oczywiście przez trzech mędrców ze wschodu, symbolizujących trzy kontynenty. Na trasie przemarszu uczniowie z gimnazjów powiatu jeleniogórskiego odgrywali scenki tematyczne, a o oprawę muzyczną zadbała orkiestra góralska. Orszak Trzech Króli organizowany jest w Jeleniej Górze drugi raz. Jak pani ocenia organizację tego przedsięwzięcia?
No bardzo dobrze. Dużo poprzyjeżdżało młodzieży ze szkół tak samo, z Mysłakowic widzę, z gmin. W ogóle bardzo dobrze zorganizowane i taka pogoda byle jaka, deszczowa jest, a widzę, że tłum i dużo ludzi, katolików zebrało się na właśnie duże święto nasze, Trzech Króli.
Mamy nadzieję, że z roku na rok będzie ten rozmach jeszcze większy, że ludzie się wokół tej idei skupią i rzeczywiście będzie to coś ciekawego.
Pomimo niesprzyjającej aury jeleniogórzanie tłumnie uczestniczyli w Orszaku Trzech Króli. Dorośli otrzymali śpiewniki, a najmłodsi korony.
To jest takie podejście czysto rodzinne właściwie w moim przypadku, bo jestem tu z wnukami i uważam, że to jest dobre.
Uważam, że organizacja jest super, tylko po prostu nam pogoda troszeczkę dzisiaj popsuła tą taką może bardziej uroczystą, żeby po prostu więcej przebyć, powspominać, ale ogólnie jest wszystko na piątkę.
Dlaczego pani w tym uczestniczy w ogóle?
Uczestniczę w tym dlatego, że to jest bardzo takie wydarzenie historyczne i uważam, że trzeba kontynuować, podtrzymywać tą tradycję, bo to jest piękne.
Święta te ważne są w naszych sercach i tego nie da się zmarginalizować. Nawet jak ktoś sobie tam kpinki czyni jednego roku, to na przyszły rok może przyjdzie refleksja gdzieś tam i serce drgnie i także będzie po prostu rozumiał to święto, bo nie wszyscy do końca może rozumieją, bo się mówi Trzech Króli, Trzech Króli, a to przede wszystkim najistotniejsze było to, że Pan Jezus chciał się objawić wszystkim, a nie tylko narodowi wybranemu, tak jak głosili prorocy.
Hasło tegorocznej edycji przedsięwzięcia nawiązuje do tradycji kolędowania, zgodnie z którą kolędy lepiej śpiewać niż słuchać, lepiej razem niż samemu.